Witam na kanale PigeonPoland. Mamy wieczorne karmienie i do mieszaneczki dajemy tak pszenicę, mieszankę uniwersalną, Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. więc ona też ląduje w naszej mieszance. Tą miksturkę, którą robiłem rozpłodową. Tutaj też było, był sezam, było siemię lniane dodawane. Pachnie przyzwoicie. Tak ona wygląda. Wygląda to sobie mniej więcej tak.